Cześć, witajcie, z tej strony NexoAlek, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić laserowe drzwi w Minecrafcie. Przez 2 tygodnie nie było odcinka, przepraszam, ale nie miałam za bardzo czasu, żeby nagrywać, ale już jestem. I tak nagrywam Minecrafta, bo akurat taką chęć nabrałem. Więc co? Lecimy z odcinkiem. Dobra, i już jestem. I tutaj, teraz, jak widzicie, to są wszystkie rzeczy, których będziemy... Ej, sio, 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 sio. Dobra. Okej, to będą wszystkie potrzebne nasze rzeczy, czyli beacon, furtka, dźwignia, redstone, dywan, przekaźnik i jakiś tam blok żelaza. No nie musi być blok żelaza, ale może to być diamentu, złota i takie tam. Dobra. Pierwsze co robimy, kopiemy dziurę, która ma 3 kratki w dół, a szerokość to będzie 4. 4 na 3. O. Dobrze, jak widzicie, mam taką dziurę. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy. I dobra. Teraz całe to tutaj ten wypełniamy żelazem. Ojej. Przepraszam. To robimy, przepraszam, dwie kratki w dół. O, dwie kratki w dół. I teraz to zamieniamy żelazo. No i dobra, i mamy. I teraz ej, zbyt wąskie. Boże. O, dobrze, zobaczcie, to musi być na 5 kratek. Bardzo was przepraszam za błąd. Teraz kładziemy beacony. I jak te dwa nie działają, a, działają jednak XD. Dobra, i teraz na te beacony z shiftem, klikacie shift i prawy przycisk i kładziecie sobie furtki. Teraz dajecie tutaj jakiś tam ten, jakiś tam dirt, potem dajecie repeatery, czyli inaczej przekaźniki. Czy dobrze mówię? I no, i teraz dajecie o tak.
I tutaj dajecie tutaj na dźwignię i teraz to wszystko przykrywacie ten z shiftem oczywiście. Klikacie shift i tak przytrzymujecie tak jakby. Teraz tutaj możemy o tak dwa dać do góry i dwa tak. I potem tutaj to też zakryjemy, to też. To musimy obowiązkowo zakryć, żeby to nie było widać. Dobra. I teraz jak już to skończyliśmy, bierzemy sobie jakiś kolor szkła. Powiedzmy, że wezmę sobie taki błękitny. Dajecie tutaj 3, 3, pyk, pyk, pyk. No i macie i zobaczcie, nie mogę, jak widzicie, nie mogę przejść przez te lasery. Używam dźwigni i teraz mogę przejść tak normalnie. O, zobaczcie. Teraz nie mogę, widzicie? Więc dobra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Ja już się z wami żegnam. Pa, pa!